Zadanie z tematu obliczenia stechiometryczne. Zadania stechiometryczne są dla Was, dla uczniów szkoły średniej na poziomie podstawowym, jak macie chemię, to są o tyle trudne, że tutaj trzeba pisać reakcje. Często jest tak, że nie pamiętacie za bardzo, jak te reakcje się pisze z klasy pierwszej i dlatego czasami są problemy z tymi zadaniami, bo same zadania jako takie nie są trudne. Myślę, że największą trudnością tutaj może być napisanie samej reakcji, bo do takiego zadania trzeba zawsze reakcję poprawnie napisać, no chyba że już jest napisana, bo też takie zadania są, ale jest ich raczej mniejszość. Więc będę się starała wytłumaczyć Wam zawsze też, w jaki sposób się taką reakcję pisze, żebyście mogli też sobie poradzić z innymi zadaniami. Polecam też sobie zerknąć na playlistę do tego podręcznika. Tam pod tym zadaniem znajdziecie inne bardzo podobne zadania ze zbioru Pazdro, który jest zbiorem bardzo popularnym i są tam też zadania takie, jak Wy macie na poziomie podstawowym. Więc pod tym zadaniem będzie kilka takich podobnych do przerobienia. Gdybyście mieli sprawdzian kartkówkę, to polecam sobie też zerknąć. Oczywiście też nagrywam zbiór zadań, więc też znajdziecie dodatkowe zadania rozwiązane ze zbioru zadań, zestawu powtórzeniowego. Wszystko znajdziecie na playlistę Chemia klasa druga, poziom podstawowy. Tutaj mamy takie polecenie. Oblicz, ile gramów magnezu należy użyć, aby w reakcji chemicznej z kwasem solnym otrzymać sto gramów chlorku magnezu. Więc najpierw musimy poprawnie napisać reakcję. Więc tutaj w reakcji chemicznej będzie reagował magnez z kwasem solnym. Kwas solny ma wzór H C L, więc piszemy sobie magnez plus kwas solny, no i otrzymujemy chlorek magnezu. Jak napisać wzór na ten chlorek magnezu? Chlorek magnezu jest solą. Wszystkie takie nazwy typu siarczek, czegoś, chlorek czegoś, bromek czegoś, to są sole. Ta sól chlorek magnezu pochodzi od kwasu chlorowodorowego, który zapisujemy w ten sposób. I sól różni się od kwasu tym, że ma tą samą resztę co ten kwas, ale zamiast wodoru mamy metal, więc jeżeli to jest chlorek magnezu, to my sobie napiszemy M G C L, bo chlorek magnezu, jeżeli piszemy wzór soli, to zawsze też piszemy tą sól, tak jak słyszymy od końca, czyli chlorek magnezu, więc najpierw piszę magnez, potem piszę chlor. I teraz muszę napisać nad tym magnezem wartościowość magnezu, a nad chlorem wartościowość chloru.
Jeśli chodzi o wartościowość magnezu, no to czytuję sobie z układu okresowego. Magnez jest w drugiej grupie, więc będzie dwuwartościowy. Natomiast jeżeli chodzi o chlor, to tutaj nie odczytuję tej wartościowości z układu okresowego, bo jest to ten konkretny chlor z tego kwasu chlorowodorowego, więc tutaj muszę kojarzyć, że ta sól, właśnie chlorki są od kwasu chlorowodorowego, są to sole tego kwasu i że reszta kwasowa, czyli to, co idzie do soli, to tutaj jest w tym kwasie jednowartościowa, bo reszta kwasowa to jest w kwasie wszystko oprócz wodoru i jest zawsze ona tyle wartościowa, ile jest wodoru w tym kwasie. Czyli jeżeli kwas to jest H C L, więc reszta kwasowa to jest C L i jest ona jednowartościowa, ponieważ jest jeden wodór w tym kwasie. Gdyby był na przykład taki kwas, od którego tworzymy na przykład siarczki, no to to by był kwas H dwa S i tam siarka jest dwuwartościowa, ponieważ są dwa wodory w tym kwasie. Tutaj być może dla Was, dla niektórych z Was okazać się, że może za bardzo dokładnie to tłumaczę, bo może tak być, że dla większości z Was nie jest to problem napisanie takiego wzoru, jak wygląda chlorek magnezu, ale tutaj wolę wytłumaczyć to za bardzo dokładnie niż byle jak, no z tego względu, że już ucząc wiele lat wiem, że raczej z tym jest problem i raczej tego nie pamiętacie. No tak z reguły jest, dlatego tak staram się dokładnie to wytłumaczyć, żebyście zrozumieli, przypomnieli sobie, w jaki sposób się tworzy te wzory soli. Czyli piszę sobie wzór soli chlorek magnezu, czyli najpierw magnez, potem chlor, jako reszta kwasowa z tego kwasu, bo zawsze sól składa się z, re-, z metalu, tutaj to jest magnez, i z reszty kwasowej, czyli w tym przypadku mamy tutaj C L. No i piszemy te wartościowości, czyli chlor jest jednowartościowy w tym kwasie, bo ten kwas ma jeden wodór, dlatego też już teraz znam te wartościowości i potem je wpisuję tak jak w tlenkach na krzyż po prostu. Jedynek w chemii się nie pisze, więc tutaj nic nie piszę, a zamiast tej dwójki piszę tą dwójkę tutaj na krzyż na dole przy chlorze. No i już wiem, że wygląda tak ta sól. No i czy coś jeszcze tutaj powstanie? No to już widzicie, że wodór, ale dlaczego akurat ten wodór? No bo zawsze w reakcji jest tak, że, że te atomy się muszą zgadzać. Nie może być tak, że po lewej stronie reakcji był wodór, a potem on zniknął i go nie ma, bo tu się wszystko musi zgadzać. I te atomy, żeby były takie same po lewej i po prawej, i też ich ilości. E, więc jeżeli tutaj mamy wodór, a po prawej stronie widzę, że jak dopiszę tą sól, to nie będzie wodoru, no to ten wodór tutaj dopisuję. Z tym, że jeżeli będzie sam wodór, no to wodór występuje w postaci cząsteczkowej. Tutaj są przykłady pierwiastków, które najczęściej używamy w postaci cząsteczkowej i trzeba wiedzieć, że na przykład samego azotu do reakcji nie możemy wpisać, bo on zawsze występuje w postaci cząsteczkowej, czyli z tą dwójeczką trzeba go napisać. Tak samo tlen, Też musimy napisać w postaci cząsteczkowej, nie można napisać samego tlenu, samo plus O w reakcji, tylko musi być zawsze cząsteczkowy, tak samo wodór. No i potem jeszcze dobieramy współczynniki, tak żeby ilość atomów po lewej i po prawej stronie się zgadzała. E, także tutaj po prawej stronie mamy dwa wodory, więc po lewej dopisuję tutaj dwójkę i też będę miała dwa wodory teraz. Tutaj mam dwie cząsteczki kwasu H C L, więc w nich będą dwa atomy chloru. I tu mam też dwa atomy chloru, więc teraz mi się wszystkie ilości tych atomów zgadzają, więc mam już poprawnie napisaną reakcję. I zobaczcie, ile nam zajęło wytłumaczenie tego, ile mi to zajęło. No wydaje mi się, że to jest najtrudniejsze, a samo już rozwiązanie tego zadania wydaje mi się, że to już jest ta prostsza część. Więc następnie, jak już mamy napisaną poprawnie reakcję, to sobie czytamy treść zadania i to, o czym jest mowa w treści zadania, sobie podkreślamy. Czyli jest tak, oblicz ile gramów magnezu. No to tu mam magnez, podkreślam sobie i piszę x gramów. Ja zawsze na dole reakcji piszę sobie to, co mam w treści zadania. Ile gramów magnezu należy użyć, aby w reakcji chemicznej z kwasem solnym otrzymać sto gramów chlorku magnezu? Czyli to jest mój chlorek magnezu, więc podkreślam i piszę tutaj sto gramów. Czyli to mam podkreślone, o czym jest mowa w treści zadania i co mam podane, co szukane. No i potem u góry, nad reakcją, czasami niektórzy nauczyciele robią odwrotnie, że piszą to, co na podstawie treści u góry, a na dole mamy na podstawie reakcji. To jest bez różnicy. Więc jeżeli mam tutaj dane w gramach, to ja teraz piszę też masy tych y, cząsteczek i atomów, które mam i też w gramach muszę napisać nad reakcją, żeby mi się wszystko zgadzało. Czyli y, patrzę sobie w układ okresowy, ile wynosi masa y, molowa jednego atomu magnezu. Jeden atom magnezu waży dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery unity, ale jako masa molowa mogę zapisać w gramach, czyli jeden mol magnezu będzie ważył dwadzieścia cztery gramy. Więc sobie wpisuję. Następnie, jeżeli tu mam na podstawie treści zadania masę chlorku magnezu, to muszę też masę tego M G C L dwa wpisać, ile to waży, jeden mol, czyli liczę masę molową na podstawie układu okresowego też, czyli masa molowa chlorku magnezu. Tutaj przepraszam, bo dwójeczkę zgubiłam, już nie będę dopisywać, tu po prostu ma być M G C L dwa, no to dodaję sobie masę molową magnezu, to jest dwadzieścia cztery gramy na mol, to jest ta z układu okresowego liczba po przecinku. Chlor, tutaj mam dwa, tu musi być dwójka, więc mam dwa atomy chloru, więc biorę podwójnie masę molową chloru. Jeżeli masę jednego mola biorę, to wtedy po prostu tyle samo jest co w unitach, tylko piszę jednostkę inną, po prostu gram na mol.
No i teraz, jeżeli były dwa atomy chloru, chlor trzeba pamiętać, że jako jedyny pierwiastek dajemy z przecinkiem trzydzieści pięć i pół tą masę molową. No i po obliczeniu wyjdzie nam dziewięćdziesiąt pięć grama na mol, że taka jest masa jednego mola chlorku magnezu. Tutaj jest ważne, ile tu mamy tych moli, bo gdyby tutaj była na przykład dwójka, to mielibyśmy dwa mole i wtedy tą masę trzeba było razy dwa pomnożyć. Ale tutaj widzimy, że jest jedna cząsteczka, więc jest jeden mol, więc wpisujemy po prostu masę molową, tą obliczoną. No i następnie już z tych tutaj liczb, które napisaliśmy przed, pod reakcją i nad reakcją, tworzymy po prostu proporcje. No i potem tą proporcję rozwiązujemy, wymnażając sobie na krzyż, czyli piszemy, że x razy dziewięćdziesiąt pięć jest równe dwadzieścia cztery razy sto, dzielę obustronnie przez dziewięćdziesiąt pięć. No i wychodzi nam, że to, co mamy tu szukane, czyli ta ilość magnezu, jaka przereagowała, to jest dwadzieścia pięć i trzy dziesiąte grama.